Od wyborów prezydenckich dużo mówi się w Polsce o polaryzacji. Postanowiliśmy wyjaśnić to pojęcie. Są dwa rodzaje polaryzacji: ideologiczna i afektywna. Najpierw o tej pierwszej. Polaryzacja ideologiczna jest wtedy, kiedy między dwiema osobami albo dwiema grupami ludzi występują bardzo silne, wyraziste różnice poglądów. Jedni są fioletowi, drudzy są różowi. Dla jednych na przykład bardzo ważna jest suwerenność Polski, dla innych bardzo ważne jest to, żeby Polska silniej związała się z Unią. To jest polaryzacja ideologiczna. Polaryzacja afektywna to trochę inna sytuacja. Nie tylko różnią nas poglądy, ale występuje też między nami duży dystans emocjonalny. Jest nam daleko do siebie. Nie do końca się znamy, nie do końca sobie nawzajem ufamy. I bywa, że ta niechęć i nieufność przeradza się w pogardę, hejt, a nawet nienawiść. Według niektórych z taką sytuacją mamy do czynienia dzisiaj w Polsce. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak możemy obniżyć polaryzację, śledź nasze media społecznościowe.